Siemano. W dzisiejszym odcinku pokażę wam no parkour. Bo e, we, wcześ we wcześniejszym odcinku nie zdążyłem. Czy my serio musimy zaczynać w nocy? Co za chamstwo. Dobra, powoli. E, no to tak. Pokazuję wam, o co chodzi. Tutaj jest skrzynka i tutaj mamy nagrodę za przejście parkura. A za nieprzejście co będzie?
Jedna śmierć.
Ale jak zrobimy tą śmierć? Jak, jak możemy się zabić? W wodzie. Tak. Widzowie, to jest dobry pomysł? Pewnie tak. No, zrobimy tak. Że y, jak ktoś nie przejdzie parkura, to musi wejść do wody i się utopić i się zabić. Czyli y, jedno nieprzejście parkura to jest jedna śmierć. Widzę dupę owcy. Czy nie wiem, czy to jest dupa. No, no widzę owce. Panie kurczoku, odejdź, bo tu się będą teraz działy dziwne rzeczy. Znoś tam jaja! Wiem, to ty zamknij. No dobra. To tak, zaczynamy skakanko. Pyk. Pyk. Aj, to jest trudne. Aha, no dobra. No to Olek mi teraz, bo dzisiaj nagrywam z Olkiem. Dobra. Było jedno nieprzejście, utopmy się.
Teraz ja.
Mm, dobra, to teraz. No czemu mi się ciągle życie regeneruje? Widzisz? Dostaję obrażenia i mi się ciągle regeneruje życie. Ja cię no nie gadaj. To jak to?
Co się dzieje, no? Coś...
No bo, no bo to jest tryb pokojowy, no to...
No, co się dzieje, no? To jest...
Czekaj, spróbujemy się tu utopić, może tu będzie lepiej.
No, ee, może będzie w mo- oceanie, czy tam morzu lepiej.
Dobrze, że tu chloru nie ma.
No, no!
Jakby był tu chl... Ja, jakby był tu chlor, to by nas oczy bolały.
No, no, no. Jakby był chlor, to by oczy strasznie.
Ja, ja sobie w tym czasie śledzię. Tam łososia.
Nie wiem co to.
Śledzie.
Proszę, utop się, utop się!
I ja.
Nie gadaj, że się nie utopię. Czekaj, a może tu będą te? Może tu będą te... Y, te takie wodne zombiaki.
Podwodniaki. Ym, może tu będą takie podwodniaki.
Czekaj! Walniemy squida. I squid nam wtedy wypuści taką substancję.
Takie... Dzień.
Squid! Wiesz co, to jest bez sensu.
Ja wiem, ej, ja wiem jak. Ja wiem jak. Wiesz jak?
Jak?
Daj, mogę?
Yy, no dobra.
Czekaj.
Tylko nie wskakuj tam.
Ale nie, bo my kurde nie mamy dwóch punktów. Bym musiał na, to, na ciebie nasypać piasek.
To będzie trudne.
No, bo się nie da. Dobra, mogę... Ej. Mogę. Co? Dobra.
Dobra. Olek teraz będzie przechodził parkury. Zobaczymy, jak mu pójdzie.
Czekaj, a możemy się, my się zamienić?
Mhm. Matko. No dobra. To Olek teraz. Teraz będzie się działo. Zobaczymy, jak Olkowi pójdzie. Albo wiecie, jak zrobimy, bo skoro ciężko się utopić.
No.
O, wrę... No.
Wiem.
Dzięki, kurczak. E, skoro nie możemy się utopić i nie możemy umrzeć, to po prostu... Nie można tu... Nie można tu wskakiwać, Olek.
Dobra. Mi się ca- czas utopić.
Aj!
Nie da się utopić. Albo ja wiem, pszczołą nas zabije.
No ale... Daj, Olek, już...
Dobra.
No, nie kombinuj. Wiesz co, Olek, ja mam pomysła. Że zniszczymy tą ścianę. Ścianę. Wtedy nie będziemy na nią wskakiwać.
No to się stało? Ale to
No, a to siekierą.
Dobra, to idę.
Dobra, daj.
I tak to
No, prawy! Coś ty, co ty robisz, Olek? E. No e! Daj, to ja, to lepiej. Mogę?
Miało być. Dobra. Olkowi widzę, że nieźle idzie. O. Tylko nie wiem, czy to jest nam na ułatwienie, czy na utrudnienie.
Nie, nie.
No właśnie chyba tak, bo nie możemy teraz wskoczyć na tą ściankę. Chociaż i tak, nawet jakby była ścianka, to i tak nie, moż-, nie możemy na nią wskakiwać. Jak wskoczymy, to liczy się jako nieprzejście.
Nie. Nie.
Dobra. Matko, ile desek.
Nie.
dwadzieścia dwie. Niby wydaje się, że ta ściana jest budowana z trzech desek, a...
Na pewno.
Znaczy no, tam z dziesięciu, a już...
Na pewno z dziesięć.
No, a wydaje się. A już mamy dwadzieścia dwa.
Nie wiem.
dwadzieścia dwie deski. Łącznie to będzie pewnie...
trzydzieści.
No, no, już na pewno, już jest trzydzieści.
Już jest trzydzieści.
Będzie czterdzieści na stówę.
No. No dobra,
No. Nawet nie wiem, czy nie pięćdziesiąt. Nie, no pięćdziesiąt to już nie, ale...
Ja.
Co? No to może i będzie jednak z pięćdziesiąt.
No.
Co to jest? To, to jest takie długie?
Wiem.
To prawie stak będzie.
Nie. No ej, no prawie sto.
Nie gadaj, że będzie stak cały.
No pięćdziesiąt.
Ja cię prawie pięćdziesiąt. Nie gadaj, że będzie stak. Jak będzie stak, to...
Nie,
Nie, no nie będzie jednak staku. Chociaż czekaj. Nie, no nie będzie. Siekiera pękła. To trzeba zrobić nową.
No nie zrobię.
Dobra.
Czekaj, no czekaj. Nie, nie mam jeszcze czasu. Tylko
Ej, równy. Co, o co chodzi? Siekiera.
A tylko co ty? Daj, daj to było. Teraz robisz kilof? Nie, siekierę. No Olek, daj. Proszę cię. Nie, no tak. Tak.
Jak?
No i tu patyki chyba. Prawy. No i tu. Tak. Daj.
Czyli Boże, skrzyni.
Mhm. Dobra. Ja znowu jestem. Olek zrobił sporo roboty, ale nie chciał mi dać. Trochę, no ale dobra. Dobra. O! Prze. Nie gadaj, że przejdę. Przejdę. Dobrze. Pyk. Pyk. Pyk! Jest! Przeszedłem!
No zaraz dla mnie jeszcze został.
No do... Albo robimy tak. Ktoś przejdzie, bierze sobie jeden przedmiot. To ja sobie wezmę siekierę. Dobrze, oki? Dobra, Olek się zgadza, żebym sobie wziął siekierę. No i mamy jedno przejście. Czekaj, jeszcze, jeszcze te śmieci powkładam do skrzynki. <laughs> Olek! Słyszeliście to, widzowie? Jak słyszeliście, to napiszcie mi w komentarzu bek. Bek Olka. No, a tylko co to było? No. Twoje typowe bekanie, Olek. Mm. Ty wcześniej przychodziłeś dwa razy. To no osiem. Nie gadaj, że przejdę drugi raz. Nie gadaj. Ja. No dobra. No, ale było dobrze. To teraz dam słuchawki Olkowi. Dzięki.
Teraz widzowie, ja przechodzę. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Dobra. No, zobaczymy, jak ci pójdzie. Widzę, że dobrze ci idzie. Aj! I teraz robimy tak, że robimy po dwa razy. No już, ko- no już koniec czasu.
Co teraz jest
Okej, Olek. Co nie fair, co nie fair? Gramy yy, sprawiedliwie. Ja cię zobaczymy. Wiem, że ten film nie może, może nie być dla was jakiś bardzo ciekawy, no bo wie, to się nie liczyło.
Liczyło.
Nie, nie, bo nie skakałem.
Liczyło.
Dobra, teraz mamy, teraz mamy po trzy razy, oki? No nie! No dobra, to ostatni. Ja, ale to było. Dobra. Olek! Zaraz ty przegrasz. Ja cię! Aj! Co się cieszysz, co się cieszysz? Albo nie! Czekaj, dawaj po cztery.
Nie.
No,
Umówiliśmy się, że na po trzy.
chyba że po pięć, żeby była równa piątka. To jeszcze, jeszcze jeden. Co mi tak nie idzie? Halo! Panie, panie! Pomoc, pomoc! Pomoc, parkour zupa! Pomoc, parkour zupa! Śmierć będzie! Panie, panie! Panie kucharzu!
Ja weź teraz ja!
No! To teraz ja będę gadać. Dobra, ja dalej gadam. Teraz będzie Olek przechodził. Zobaczymy, jak jemu pójdzie.
To już po
Mhm. <laughs> Olek, ty jesteś chyba słaby trochę w parkury.
Nie wiem. O nie.
Dobra. Jeszcze trzy razy, tak? O, już nawet wstaje słońko. Czy zachodzi? Nie no, chyba. Nie wiem. <laughs> No. Zobaczymy, jak ci Olek pójdzie. No. Ja cię czekaj, czekaj. Ja cię. Nie.
Nie, nie, nie uda. Nie! Wiedziałem! Nie, nie było! No nie było. Sorry, że tak krzyczałem, ale... Ej, ostatni bloczek ci został. Ale to było mocne. Ja. No, nie, nie gad... Yes! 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 No, ej, dobrze ci szło. O, już nocka. Ja cię. Aj. Nie, po pięć. Ja. Trzy razy mi zostały. Dwa. Nie gadaj. No. Ej, o co chodzi? What the fuck? Aj, ja cię. Dobra, teraz daj słuchawki Olkowi.
Znów, znów, znów jestem.
Zobaczymy, ile ten film będzie trwał. Olek, to zróbmy tak, że żeby skończył się, że ja, że, żeby skończył się film, mu, każdy y, y, muszą się skończyć nagrody, czyli skrzynka będzie pusta.
Dobra.
Dawaj, Olek, lecisz. Jeden, jest to cztery. Trzy.
Ja umiem liczyć.
Dwa. Nie, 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 nie. Trzy. Jest. Ja cię! Mamy po jednej nagrodzie.
Jeszcze raz.
Czekaj, Olek, mogę? Yy, możesz mi dać? Zrobimy tak, patrz.
Dlaczego?
Tutaj są moje rzeczy, a tutaj są twoje rzeczy.
Dobra. Ty masz jeszcze. Dobra, to jeszcze ile szans? Trzy?
Yy.
No trzy.
No nie, bo jak już skończyłeś parkour dobrze, to teraz ja.
Nie.
No nie, no bo to jest tak, że ma się pięć szans, ale możesz wykorzystać tylko jedną.
Nie. Nie.
I zapier...
Nie.
No Olek!
No nie.
No dobra, niech ci będzie.
Ty.
I dobry plan. No, mamy po jednej nagrodzie. Coś czuję, że ten film może być naprawdę.
Ile jeszcze dwa?
Yy, dwa. A nie jeden?
Nie dwa.
Dwa. Jeden! O! Coś czuję, że może być miło. Je- Yes!
To znów sto procent.
Nie wiem, czy tego filmu nie podzielimy na dw- jako na dwie części, bo trochę to już trwa. Dobra, cztery. Nie, nie cztery. Ja cię, cztery. No, trzy. Yy, mamo. O, jak sobie teraz zagram chwilę na gitarze. Chodź, żeby widzę, słyszę. Chodź, żeby widzę. Dobra, Olek teraz gra na gitarze. Nie wiem, czy wy to słyszycie w ogóle. Dobrze! Nie gadaj, że to przejdę. Ty, Olek, patrz! Pana to! Jest! Jest! Przeszedłem! Biorę sobie... Hmm, co by to wziąć, żeby się opłacało? Może kilofa? Nie, wiesz co, weźmy kobelek. Słyszy, słyszycie, jak Olek gra, bo... Chodź tutaj, chodź. Teraz na pewno będziecie słyszeć. Olek co prawda nie jest gitarzystą, który występuje na koncertach, ale ja też, bo to jest właśnie moja gitara, bo on dzisiaj jest u mnie. Ale no ja też nie umiem grać, bo tam mam chyba źle jakoś tam struny wregulowane, ale dzisiaj nie o tym. No dobra, ja mam dwie nagrody, a ty jedną. Olek, teraz twoja kolej. Aha, nie. Dzięki, że przypominasz. Jak mi się teraz jeszcze raz uda.
Dobra, proszę, żeby mi się... A, dupa. Ale no, spoko, że choć mam dwie nagrody. Dobra, to teraz Olek. Olek. Teraz ja sobie wezmę gitarę.
Na, na, na pewno usłyszycie o tym.
To ja teraz e, zagram na gitarze. Ja cię! Olek ma tu nagrodę z pierwszym razem, no to jest nie fair. To nie fair, że Olek dostał za pierwszym razem nagrodę. To, to nie fair, że Olek wygrał to. Skończyłeś, Olek? No to dalej.
Na pewno skoczyłem
Yy, że jakby ci nie, jakby ci, że nie wyszło i spadłeś z bloka? No to się liczy, to się liczy. To już koniec, masz szans? Dobra.
Nie wiem, już
No poczekaj jeszcze chwilę. To już będzie pewnie końcówka powoli filmu. Chcecie teraz usłyszeć głos Olka, bo już chwilę go nie słyszeliśmy. Chodź, Olek. Ej, Olek. Chodź.
Teraz usłyszycie mój dźwięk gitary, jak śpiewam.
O proszę, już jest dzień. Ranek. Słonko wstaje akurat. Końcówka odcinka zawsze.
Ja cię! Trzy. Nie gadaj, że tego nie przejdę. Muszę przejść. To jest końcówka odcinka, więc... Ja cię! Dwa. Nie gadaj. No nie! Jeden! Najgorzej! Ostatnia szansa. Teraz muszę to. Jest! Dobrze. Stoję. Teraz. Dobrze. Przejdę to. Pyk. Pyk.
Teraz ja.
Ja cię!
Koniec.
Dobra, no to powiem wam tyle, że to już koniec odcinka. Nagród zostało aż tyle. No, ale mamy remis, Olek. Słyszysz? Mamy remis, bo mamy każdy po dwie nagrody. Więc gratulacje, panie parkurowcu. Kończymy film.
Jeszcze może zrobimy drugą połowę.
No, ale to kiedy indziej.
Może dzisiaj.
Mo-
Jeszcze do dziewiętnastej to ci zostaje.
no nie wiem, Olek, czy dzisiaj, no ale cześć.
dziewiętnastej dwie godziny.
Pożegnajcie się jeszcze z Olkiem.
Pa!